Faktycznie ten dzień super udany dla nas, aczkolwiek trochę mi chłopaki, szczególnie Gacek w ostatnim biegu tyłek oklepał i nie tylko tyłek. <clears throat> Jeżeli tak będzie miała wyglądać nasza walka przez cały sezon, no to będzie a dużo paneli zewnętrznych samochodu potrzebne, a dwa będzie bardzo widowiskowo dla, dla kibiców. Myślałem, że aż tak mocno Gracek nie będzie grał, no ale widać, że jest mocno zdesperowany i idzie absolutnie bardzo mocno. Ja, ja też tak mogę, ja też tak umiem, więc yy, zapamiętam sobie to. Słuchajcie, w ogóle po pierwsze trzeba powiedzieć jedną rzecz, że fantastycznie przygotowany tor. Tutaj chylę czoła dla właściwie wszystkich osób zaangażowanych, e, szczególnie chyba z Automobil Klubu Rzemieślnik, bo naprawdę tor jest klasy absolutnie światowej. I tutaj trzeba zwrócić uwagę na chociażby takie rzeczy jak, jak wylizanie części szutrowej, na wyzamiatanie całej, całej części asfaltowej. Dzisiaj rano to naprawdę można było, było tak wszystko przygotowane, pięknie poukładane, że naprawdę chylę nisko czoło i bardzo, bardzo w imieniu mojej skromnej osoby, całego mojego zespołu i chyba wszystkich zawodników bardzo dziękuję. A wiecie, to nie ma się na razie co podniecać. Trzy kwalifikacje, wszystkie trzy wygrane, ale było bardzo blisko i bardzo ciasno. Jutro może być kompletnie inny dzień, bo jak trochę wody nam spadnie, to myślę, że lajty, szczególnie kolega Nowocień i jeszcze kilku innych dobrych bardzo driverów w lightach będą bardzo, bardzo groźni.